A na naszym zegarze już godzina 18, to program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności radiowej jedynki i Edyta Poźniak.
Zaczynamy od śmiertelnego wypadku w Tatrach. W rejonie tzw. Buli pod Rysami turysta spadł w przepaść. Na pomoc ruszyły trzy grupy ratowników. W akcji brał udział także śmigłowiec. Niestety nie udało się uratować mężczyzny. W Tatrach nastał okres burz i ulew, a przebywanie w partiach szczytowych gór w czasie nawałnicy może być szczególnie niebezpieczne. Pioruny często uderzają w metalowe zabezpieczenia szlaków. Rysy to najwyższy szczyt w Polsce. W Brukseli pierwszy dzień unijnego szczytu, to w czasie tego posiedzenia mogą zapaść decyzje na temat obsady najważniejszych stanowisk w unijnych instytucjach. Ta dyskusja rozpocznie się wieczorem. Polska uzależnia poparcie dla kandydatów od ich poglądów. Tak mówił premier Mateusz Morawiecki. Relacja Sylwii Białek.
Po przylocie do Brukseli premier mówił, że na razie nic nie jest jeszcze przesądzone, jeśli chodzi o obsadę najważniejszych stanowisk we wspólnocie. Podkreślał, że dla nas ważne jest to, jakie poglądy, jakie stanowiska, jakie punkty będą prezentowane przez nowych kandydatów, w szczególności przez nowego przewodniczącego Komisji Europejskiej i szefa Rady Europejskiej. Mateusz Morawiecki zaznaczył, że Grupa Wyszehradzka w tej kwestii mówi jednym głosem.
Grupa Wyszehradzka jest tutaj wyjątkowo spójna. Chcemy, żeby głos Europy Centralnej był słyszany, żeby nasze interesy były odpowiednio zabezpieczone.
Szefowie rządów państw Grupy Wyszehradzkiej rozmawiali przed rozpoczęciem szczytu o obsadzie unijnych stanowisk. Wcześniej Mateusz Morawiecki mówił jednak, że nie spodziewa się, by już na tym szczycie przywódcy doszli do porozumienia. Z Brukseli Sylwia Białek, Polskie Radio.
W aktualnościach teraz ostrzeżenia pogodowe. Niebezpieczna pogoda ponownie nad Polską. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa ostrzega przed burzami z gradem na obszarze niemal całego kraju. Nawałnice i ulewy mogą pojawić się wieczorem i w nocy, mówi Anna Adamkiewicz z RCB.
Pamiętajmy o tym, że połamany konar może nas ranić. Wczoraj taki przypadek w Łódzkim się zdarzył. Rzeczywiście nieszczęśliwie drzewo połamane spadło na samochód, dwie osoby zostały ranne. Pamiętajmy też o zwierzętach, które są pod naszą opieką. Upewnijmy się, że są bezpieczne.
Na Lubelszczyźnie w gminie Modliborzyce po wczorajszej nawałnicy i ulewach podtopionych zostało około 100 gospodarstw i cały czas trwa usuwanie skutków załamania pogody. Chiny i Stany Zjednoczone wznowią negocjacje handlowe. O warunkach ewentualnego porozumienia mają rozmawiać wysocy rangą urzędnicy z obu państw. Amerykański prezydent pomimo kilkunastu rund negocjacji podniósł stawki celne. Teraz po rozmowie z prezydentem Chin Donald Trump wyraził gotowość do bezpośredniego spotkania. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Przenosimy się do studia wiadomości, gdzie jest już z nami Darek Klimczak.
Deszcz i burze w Tatrach, a mimo to ludzie wychodzą wysoko w góry. Nie zawsze takie wyprawy kończą się szczęśliwie i o tym na początek wiadomości. Z kolei Marcin Kubat opowie o tym, jak policja odpiera zarzuty dotyczące sposobu zatrzymania mężczyzny podejrzanego o zabicie dziewczynki z Mrowin. W Gdyni działa już pierwszy wonerw. Co to takiego? O tym za chwilę. 18. Tragicznie zakończyła się wyprawa w góry dla turysty, który dzisiaj w Tatrach poszedł na najwyższy szczyt naszego kraju. W rejonie Buli pod Rysami, w okolicach Grzędy, mężczyzna poślizgnął się i spadł w przepaść. Ratownicy do niego dotarli, jednak lekarz, który był na miejscu, stwierdził zgon, mówi ratownik TOPR-u Kuba Hornowski. W akcji ratunkowej brały udział 3 zespoły ratowników oraz śmigłowiec ratowniczy. Dzisiaj warunki w Tatrach nie są najlepsze do wypraw wysoko w góry. Leje ulewny deszcz, grzmi, a przebywanie wtedy w szczytowych partiach gór może być bardzo niebezpieczne. To dlatego, że pioruny często uderzają w metalowe zabezpieczenia szlaków, takie jak łańcuchy, klamry, a nawet w krzyż na szczycie Giewontu. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza że właśnie zaczęły się wakacje i jak mówi Jan Krzysztof, naczelnik TOPR-u, liczba turystów na tatrzańskich szlakach rośnie.
To jest nawet w tej chwili ponad 3,5 miliona, jak Tatrzański Park Narodowy szacuje. I te średnio 15 wypadków śmiertelnych związanych z uprawianiem turystyki to naprawdę jest całkiem przyzwoity wynik. Ja wiem, że może to brzmi dramatycznie dla tych bliskich tych osób, które zginęły, ale tak naprawdę nie jest źle.
Co roku Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe wzywane jest do pomocy nawet 800 razy, a burzowa pogoda w Tatrach utrzyma się do końca weekendu.
Czerwony telefon Radia Z. 321 321 100.
Rzecznik Praw Obywatelskich krytykuje sposób zatrzymania przez policję podejrzanego o zabójstwo dziesięciolatki w Mrowinach. Nie podoba mu się to, że Jakub A. został wyprowadzony przez policję boso i niekompletnie ubrany. Tak też był przesłuchiwany. Marcin Kubat teraz z nami. Jak na te zarzuty odpowiada policja?
Policjanci tłumaczą, że uzasadnione było użycie kajdanek zarówno na ręce, jak i nogi. Mieliśmy do czynienia z okrutnym sprawcą zbrodni, tłumaczy Mariusz Ciarka z Komendy Głównej Policji. Poza tym nie było wiadomo, czy mężczyzna nie ma przy sobie niebezpiecznych narzędzi, którymi mógłby zaatakować policjantów, albo czy nie chciałby uciekać, czy stawiać opór. Policja odpiera zarzut, że zatrzymanie było pokazowe. Chodziło również o bezpieczeństwo mundurowych.
Na naruszenie godności i pogwałcenie praw człowieka uwagę zwrócił Krajowy Mechanizm Prewencji Tortur, którego zadania wykonuje Rzecznik Praw Obywatelskich. Na Ukrainie zmarł dziennikarz, który zajmował się sprawami korupcji i zorganizowanej przestępczości. Wadim Komarow zmarł dzisiaj w wyniku ran, które odniósł 2 miesiące temu, gdy został pobity w Czerkasach, gdzie pracował. Ukraińska policja do tej pory nie znalazła sprawców tego ataku. To kolejny ukraiński dziennikarz, który został zamordowany w ostatnich latach. W światowym rankingu wolności mediów Ukraina jest na 102. miejscu.
To są wiadomości Radia Z.
Na tej ulicy rządzą piesi, a nie samochody. W Gdyni powstał pierwszy wonerw. To pochodząca z Holandii forma deptaku, na który auta co prawda mogą wjeżdżać, ale muszą dostosować się do bardzo restrykcyjnych ograniczeń. Gdyński wonerw zbudowano na odcinku ulicy Abrahama w samym sercu Śródmieścia, a jego pomysłodawcą był Łukasz Piesiewicz ze Stowarzyszenia Miasto Wspólne.
Jest to też miejsce, gdzie cała infrastruktura jest podporządkowana pieszemu. Tu jest dużo zieleni, dużo ławek, pojazdy muszą cały czas pilnować się Pilnować tego limitu prędkości 20 km na godzinę.
A jak to było wcześniej?
Ulica taka jak tam dalej, taka zwykła, wie pan, taka zapyziała stara ulica, wie pan.
Dzisiaj jest uroczo, naprawdę cudownie. No i te kawiarenki, ta atmosfera, piosenki. <laughs> Zaraz mi się Champs-Élysées przypomina.
Ulicę Abrahama przebudowano w ramach budżetu obywatelskiego. Pomysłodawcy liczą, że władze miasta zdecydują się na podobne rozwiązanie także na ulicy Starowiejskiej.